Siemanko, jestem X J Joke i witam was w dziesiątym odcinku z serii Zagrajmy w Achilles Legends Untold. Moi drodzy, poprzednio nie zrobiłem za dużo. Tak naprawdę. Poszedłem tylko tutaj do góry, pokonałem Chimerę, odblokowałem sobie kapliczkę. Na tym skrzyżowaniu mm, spotkałem dziewczynkę, która chowała się na skałach i poprosiła mnie, abym uratował jej braci z jaskini, do której tamci poszli. Jaskinia okazała się okupowana przez cyklopy, a bracia już od dawna nie żyli. Od tak dawna, że zostały po nich tylko szkielety. Dziewczynka nie wyglądała na... No, miała lud- normalne ludzkie ciało. Nie wyglądało na to, że... żeby czekała na nich aż tak długo. Oczywiście po powrocie dziewczynka zniknęła, aczkolwiek na tym na razie u mnie wszystko się zakończyło, ponieważ na kolejnym skrzyżowaniu mam kolejny obszar do, prze- do przeszukania, aczkolwiek na razie nic tam się nie dzieje. Achilles nic nie mówi, mm, ani nie mam y, z niczym interakcji. Generalnie y, są dwie opcje. Albo coś mi się zbugowało, albo brakuje mi jakiejś specjalnej umiejętności. Stawiam na to drugie. Tutaj mam blokadę, ponieważ na razie nie mogę się przez, przedostać do e, posiadłości. Nie pamiętam jak, e, jak nazywał się ten jegomość. E, poszedłem też sobie na ten obszar, ale mam kolejnego niewidzialnego przeciwnika, od którego na razie po prostu trzymam się z daleka. A jeżeli chodzi o ruiny, które tutaj widzicie, no... Na, e, albo jest jakaś blokada przez e, fabularna, albo coś, że po prostu nie mogę ich zwiedzić, więc biegałem praktycznie na próżno, a teraz chyba czas, abym po prostu wreszcie leciał do tego kowala. Może to mi ułatwi trochę zadanie i e, albo też progres niektórych e, misji w ogóle umożliwi mi. Czasem tak to w grach bywa, że bez jakiejś umiejętności to ani rusz. A ja właśnie no uwielbiam najpierw eksplorować świat, a dopiero później Mogę skopać kogoś? Nie. Nie mogę nikogo skopać. Dalej. Eee, no, eee, musimy wykonać progres w fabule, aby po prostu móc sobie coś dalej tam robić. Możliwe, że jest tak i tym razem, że bez umiejętności niestety.
It's been a while since I've seen a shrine.
Oj, chwilunia. Dobra, mikrofon włączony, wszystko jest ok. Kontynuujemy rozgrywkę. Powiem tak. Eee... No są rzeczy, które są y, tutaj niezbyt y, dobrze zaprojektowane. O czym zaraz się przekonacie. Może y, i w... Możliwe, że ktoś mógł to dopat- się tego dopatrzeć, aczkolwiek raz jeszcze powtórzę. Y, mam kontakt y, z osobą, która była przy tworzeniu gry. Była inform... Było tutaj zgłaszane, że rozwiązanie, które zostało zastosowane,
I can't walk through here yet.
może być problematyczne dla graczy, ale sytuacja została olana i faktycznie jest to problematyczne, a sprawa dotyczy ruin, o których mówiłem na początku odcinka. Moi drodzy, już wiem, jak się przedostać, aczkolwiek jest to naprawdę bardzo, bardzo nieintuicyjne. Dlatego ja od razu przejdę do tych ruin, ponieważ chcę je przejść.
His armor must be worth a fortune. His armor must be worth a fortune.
Moi drodzy, jestem z powrotem w tych ruinach, obozowisko e, złoczyńców. Moi drodzy, Jak nieoczywistym jest, że można tutaj przejść. Teoretycznie mogłem tutaj spojrzeć, aczkolwiek jest to trochę nieintuicyjne moim zdaniem. Nie wiem, może wy, jeżeli em, oglądaliście, to może to zo- e, zobaczyliście, aczkolwiek zobaczcie. Też tutaj widzę jakąś linę, która e, jest jakby połączona z dołem. Ja teraz, e, o, nogi mojej postaci przez to przechodzą. Według mnie to się bardzo mocno ze sobą zlewa oraz e, mój znajomy, który e, pracował przy grze, też jest tego samego zdania, aczkolwiek nie zawsze każdym, e, każ-, e, ze wszystkim tw-, e, twórcy się liczą, e, nawet z, e, ze zdaniem innych, e, współtwórców. No cóż, jak widać, można się było tego dopatrzyć. <coughs> Nie jest to oczywiste. Jest to, yy, no, mam, yy, jest to chy-, chyba jedyne takie miejsce, więc, yy, no cóż, yy, jedyne miejsce, jeden mały problem, ograniczone, yy, ograniczenie pewnie też, yy, czasu, wiadomo jak to bywa czasami z presją wydawniczą. Patrzcie, Cyberpunk. Ale chyba już za dużo gadam.
Well, well, well. Who do we have here?
A do tych jak mam się przedostać? Pewnie jakoś od drugiej strony, no. E, co? A, oni mogą sobie tędy przejść, też bym nie spojrzał. Też nie spojrzałem, że mogę tutaj przejść po kładce. Okej, dziękuję boty. Szkoda, że nie można naprawdę skopać przeciwnika, że jest taki totalny... Yy, in, yy, totalna niewidzialna ściana. Byłby to fajny element, aczkolwiek no też problemy kolizyjne, że mm, tutaj bohater, yy, przeciwnicy mogą spać, a bohater już nie. Słyszę jakieś kroki na dole. Ale przecież na dole nic nie ma, może coś być przede mną ewentualnie. O, jakiś ognisty kwiat?
A moment longer.
I skopa go.
Uuu! Podwójne kopnięcie. Znaczy no. Jeden kopniak, który zadał podwójne obrażenia, dwa obrażenia, no, obrażenia dwóm przeciwnikom. Jeszcze mi się to nie udało wcześniej.
Well, well, well. Who do we have here?
Dobra, chodź tu. Tak więc, Kowalu, jeszcze troszeczkę sobie poczekasz na mnie. Jak to atakuje? O kurde! Jest to bardzo niebezpieczna roślinka. Dużo dajesz expa chociaż? trzysta pięćdziesiąt. Sporawo. Dalej nie mam pojęcia, co tak tutaj tupie. Aha. Już wiem. Po co ja pytałem w ogóle? Auć. Za późno wykonałem unik. Dobra. Nara.
His armor must be worth a fortune.
A tutaj druga ścieżka. Okej. Kurczę, rozległe są te ruiny. Holender. O, kolejny kamienny kolos.
Hm.
Get the horse, son!
Ech. Gdzie jest ten łucznik? Kuźwa, co ja go pokonałem już? Nie no, wydawało mi się, że gdzieś gość po prostu zwiał. No jest! Gdzie? Gdzieś ty się podziewał? Kurde, gdzie mam iść? Góra dół, góra dół, góra dół. Niech będzie dół. Nie no, kopniak na pysk to najlepsze, co tutaj można zrobić w walce z wilkami. Może nie jest to humanitarne, ale działa. Takie wskakiwanie po drabinie. Nie. No niech będzie. Szybka animacja. Co? Skarfi... Satysfakcja? Już zniszczyłem tysiąc zniszczalnych przedmiotów? Lol. I tak dalej będę to robił. Nie wiem, czemu czytam na początek skaryfikacja. Lol. O, shit. To jest najlepsza taktyka. Atak, e, atak z wyskoku, e, silny atak e, ze sprintu, odskok. Silny atak ze sprintu, odskok. <laughs> Czy tam też e, reroll.
O, kurde. Zrobiłem kontrę, której nie wykorzystałem. Czy prędzej parowanie. Jeny, ależ to miejsce jest ogromne. Ech. Kurde. Nie. No dajcie się kopać. Powiedzmy, że to nie będzie bolało. Długo. To aż się prosi o niszczenie.
His armour must be worth a fortune.
Auć. Ej! To mnie gryzie. Roślina, która gryzie. Niedobra roślinka. Ja nie jestem do jedzenia.
Give me your money, bastard.
Co? Coś się pomyliło, koleżko. Pająki? Tym razem czarne pająki.
Litości. Ludzie, myślałem, że tutaj wejdę. Szybko oczyszczę i wyjdę. A tu błądzę!
You shouldn't have come here.
Too fast.
Get the horse, son!
Dobranoc. Dobranoc. Lol. Tak można? Najwyraźniej da się.
See him, boys?
Not yet. I'll do it once I get rid of the enemies.
No dzień dobry.
Not yet.
Ci w ogóle na razie nie reagują. Lol. Okej. Pobugowani lekko.
Give me your money, bastard.
Dajcie magiczne słowo, proszę. Moi drodzy, coś czuję, że w tym odcinku nie dokończę obozowiska złoczyńców. Jest to tak rozbudowana lokacja, że będę musiał ją sobie rozłożyć na jeszcze jeden odcinek. Tak więc, moi drodzy, jeżeli jesteście ciekawi, kiedy wreszcie uda mi się zakończyć podróż po tych ruinach, koniecznie bądźcie na bieżąco z tą serią Zagrajmy. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, kliknięcia w dzwoneczek, ocen tego materiału oraz zostawienia też jakiegoś komentarza. <coughs> Dodatkowo zapraszam też do obejrzenia innych serii Zagrajmy, które opublikowałem na swoim kanale, a także do bycia na bieżąco ze wszystkim, co na swoim kanale publikuję. Ponadto zachęcam też, abyście byli na bieżąco z serią poradników Warframe, a, a także do przejrzenia ogólnie materiałów z serii właśnie poradników do tejże gry. Moi drodzy, ja pokonuję tego przeciwnika, szybki potionek. Moi drodzy, <clears throat> bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, do zobaczenia w następnym, trzymajcie się, cześć!